Jeżeli chodzi o Boże Miłosierdzie, to narzędzia, które otrzymaliśmy poprzez orędzie o Bożym Miłosierdziu, przede wszystkim modlitwa, czyli koronka. No nie ukrywam, że to jest modlitwa, na której mogę powiedzieć, że codziennie bazuję. Przed zajęciami, przed pracą, obowiązkami, gdzieś w ciągu dnia. Zawsze ta modlitwa się pojawia. Wiele sytuacji w życiu miałem takich, które mnie po ludzku przerastały. Wstawałem z rana i byłem przerażony tym, co mnie czeka w ciągu dnia. Ta modlitwa po prostu uspokaja, wycisza. Oczywiście z drżącym sercem przystępuję do tych obowiązków, czy to była sesja egzaminacyjna na studiach, czy jeszcze wcześniej egzamin maturalny, czy jakieś ważne decyzje, spotkania z ludźmi, rozmowami, które były bardzo trudne dla mnie, powodowały, że z pewną ufnością do nich podchodziłem i jak widać po efektach, dobrze się skończyły.
Ja miałem taki etap w życiu, że po prostu byłem w takim totalnym rozbiciu, dołku psychicznym, szukałem sensu życia, nie miałem pracy i uważałem, że to moje życie jest bez sensu. Tak, utrata pracy w pewnym momencie, utrata tak jakby wszystkich znajomych, obce miejsce zamieszkania, byłem taki totalnie, można powiedzieć, rozbity i samotny, że po prostu już nie miałem gdzie, można powiedzieć, do kogo się odezwać, do kogo skierować słów swoich, gdzie nie mógłbym znaleźć swojego pocieszenia. I którymś razem tutaj przyjechałem i z czasem, można powiedzieć, Pan Jezus zaczął tak mocno działać i oddziaływać w moim życiu, że nie wyobrażałem sobie, żeby, nie wiem, codziennie nie pomodlić się, nie przyjechać tu raz na jakiś czas i nie pogłębiać tego, co Pan daje, przekazuje mi i chce, żebym przekazywał to dalej.
Tak sobie uzmysławiam, że przecież siostra Faustyna napisała w dzienniczku, że ona w każdej trudności, w każdej przeciwności, we wszystkim stara się błogosławić i akceptować tą wolę, chociaż jak to wiadomo, w każdej okoliczności życia nie jest ona łatwa i trzeba się uczyć jej przyjmowania.
Miłosierdzie, w ogóle Pan Jezus zawsze był w moim życiu i zawsze wiedziałam, że jest, ale no ja pochodzę z rozbitej rodziny i moi rodzice rozwiedli się, kiedy miałam 11 lat. Później no, wiele takich kosmicznie trudnych rzeczy przechodziłam i kompletnie sobie nie radziłam, nie akceptowałam siebie. Z jednej strony poczucie totalnego odrzucenia przez świat i przez ludzi. A zawsze bardzo pragnęłam akceptacji. Nie niczego wielkiego, tylko takiej zwykłej akceptacji i przyjęcia.
A z drugiej strony takie niesamowicie kojące uczucie właśnie akceptacji przez kogoś większego tak naprawdę. I no, miłosierdzie, no, Pan Jezus potrafi dać tak bardzo nas otoczyć swoją miłością. Jeżeli się na to zgadzamy i się na to otwieramy, to jakby dajemy Mu wolność w tym działaniu, to w pewnym momencie On wkracza i takim swoim ciepłem, no nie trzeba słów, ale wtedy człowiek czuje, że już nie potrzebuje żadnej niesamowitej akceptacji, hołdów, komplementów, bo przecież ma wszystko.